W życiu są takie, powiedzmy, nie wiem, w mózgu są takie u człowieka takie ciemne pokoje, do których wchodzisz i nie do końca wiesz, co ze sobą zrobić. Gdzie iść, gdzie teraz, gdzie jest wyjście, gdzie jest kolejne wejście. I takie szkolenie w pewnych kwestiach dla mnie przynajmniej znalazłem, to był ten taki włącznik światła. To był ten taki dzyngelek w ścianie, który odpaliłem i znalazłem misję. Udało mi się. Wiem, co zrobić ze swoją kasą. Wiem, co zrobić ze swoim kontem, które mam teraz i co zrobić, żeby nie gubić pieniędzy po drodze. Zauważyłem, gdzie ucieka mi trochę czasu. Wiem, kim teraz jestem, a kim chcę być za kilka lat. To jest tyle.